Rowerem, spacerem albo biegiem. Nieważne jak, ważne gdzie w tym sezonie trzeba być. A plaża miejska w Olsztynie to bezapelacyjnie najgorętsze miejsce tego sezonu.
Tak plaża miejska wyglądała jeszcze 2 lata temu. Pomosty, boiska, nawet wieżyczki ratowników pamiętały lata Polski Ludowej. Nie brakowało za to amatorów odpoczynku nad wodą, bo mimo że w Olsztynie jest kilkanaście jezior, to właśnie Krzywe cieszyło się niezmiennie największą popularnością. 2 lata temu ruszyła warta ponad 70 milionów złotych rewitalizacja brzegów Jeziora Krzywego. Efekt to nie tylko nowe pomosty, ścieżki rowerowe, miejsca do plażowania czy ten wodny plac zabaw. Jest też całe centrum sportowe, a w nim między innymi boiska do squasha i boisko do siatkówki plażowej z podgrzewanym piaskiem.
Tak jak mieszkańcy Olsztyna nie mogli doczekać się remontu plaży miejskiej, tak potem nie mogli doczekać się jej otwarcia. Nic więc dziwnego, że bez względu na pogodę to najbardziej oblegane miejsce w Olsztynie. A temperaturę podnoszą tutaj także liczne wydarzenia, na przykład w sierpniu Puchar Świata w siatkówce plażowej.
Europa to my.